Najjaśniejszy panie marszałku, proszę cię z całego serduszka, razem z moim maleńkim braciszkiem Andrzejem, daruj życie mojemu najdroższemu tatusiowi. Nie mamy nikogo, kto by nami opiekował się oprócz mamusi, a jeżeli tatusia nie stanie, to i mamusia nie będzie miała siły do pracy. Kochamy całym sercem naszego tatusia. Wysłuchaj naszej prośby, dobry panie marszałku. Tak bardzo, bardzo cię prosimy. Będziemy co dzień prosić Boga gorąco o wszystko dobro dla ciebie.
Panie prezydencie, ja, mała Haneczka, ośmielam się trudzić twoją wielce zakłopotaną sprawami państwa głowę moim ogromnym zmartwieniem. Ale wiem, że kochasz dzieci i ufam, że się nie pogniewasz na mnie, że mnie wysłuchasz i pomożesz. Dnia ósmego września bieżącego roku Sąd Wojskowy w Rzeszowie skazał mojego tatusia, Pleśniaka Tadeusza, za sprawy polityczne na śmierć. Nie rozumiem, co to są sprawy polityczne, ale rozumiem, że tatuś nasz ma zginąć, a my mamy zostać sierotami. Nie pozwól odebrać nam tatusia. Za ciebie, najdostojniejszy panie prezydencie, modlić się będziemy. Polecam więc twej trosce życie naszego tatusia. I całuję twe ręce, najdostojniejszy panie. Haneczka Pleśniak.
Drogi panie prezydencie, nazywam się Martusia Koba. Pani w szkole mówiła, że pan prezydent jest ojcem wszystkich polskich dzieci i jest bardzo czuły na ich ból i smutek. A mnie jest bardzo smutno. Już przeszło rok, jak aresztowano mego tatusia. Wczoraj na rozprawie pan sędzia powiedział, że tatuś mój jest skazany na śmierć. Panie prezydencie, ratuj mego tatusia. Bardzo gorąco cię prosimy. Razem z moim maleńkim braciszkiem Wojtusiem. Ocal naszego tatusia, a jak możesz, to wróć go nam do domu. Mamusia musi pracować, a my z Wojtusiem, tak opuszczeni, często płaczemy. A ja mam dopiero siedem lat, a Wojtuś jeszcze mówić nie umie. Tatuś mój nazywa się Władysław Koba. Jest w Rzeszowie, w więzieniu, co się nazywa Zamek.
Ja z Wojtusiem będziemy ci wdzięczni zawsze, a Wojtuś trochę podrośnie, powiem mu, kto ocalił życie jego tatusia. Panie prezydencie, błagam, nie odmów prośby dziecka polskiego. Marta Koba.
Nekrologi są dla tych, którzy umarli w łóżkach, a dla tych z komór gazowych, ze śniegów pod kołem polarnym, z rowów przydrożnych, gdzie kurz zasypywał im oczy, z piwnic, gdzie odpadało pół czaszki jak wieko z blachy, z urzędów śledczych, gdzie zagłuszano krzyk i wołania torturowanych, nawet jęk. Dla tych, którzy zdychali w smrodzie więziennych kubłów, którym w upalnych wagonach przysychał język do podniebienia, którzy jechali w nieznanym kierunku, daleko za Frankfurt, daleko za Tułę. Dla tych, którzy musieli kopać własny grób, którym ręce wiązano z tyłu i kazano klękać przed jamą, których wieźli barkami i zatapiali na środku Morza Białego, po których nic nie zostało, nawet nazwisko, żadna wieść. Dla nich nie pisze się nekrologów. Dla nich jest tylko pamięć wdów, albo żebracze modlitwy matek, albo zdziwione spojrzenia dzieci i z dnia na dzień rosnąca powoli błona nie dość śmiertelnej rany i z nocy na noc rosnąca powoli cisza przedawnionego nieszczęścia, która zagłusza krzyk i wołania niepocieszonych, nawet jęk. Zbrodnio niezmierna, ziemio wierna, wieczne odpoczywanie, requiem aeternam.